Jeśli chodzi o opłacalność biznesu beauty, no to ja bym zalecała ostrożność, bo przede wszystkim oprócz tego, że to jest bardzo przyjemny biznes i jest to jeden z biznesów marzeń, o którym bardzo dużo osób myśli i jeżeli zaczyna swoją ścieżkę biznesową, to mówi: wow, prywatny biznes to jest coś, co jest dla mnie, a jeżeli to jeszcze jest beauty, day spa albo gabinet kosmetyczny, no to to już jest spełnienie wszelkich marzeń. Ale ja przestrzegam, to jest bardzo trudny biznes. To po pierwsze wiąże się z bardzo dużymi kosztami i bardzo często ludzie, którzy zaczynają swoją przygodę z prywatnym biznesem, o tym nie myślą. Myślą tylko, żeby to było fantastyczne, wspaniałe, najładniejsze w mieście i okolicy miejsce i że ja będę miał właśnie ten piękny instytut i wszyscy moi znajomi, rodzina i klienci będą przychodzić i tylko będę miał same sukcesy. Tak nie jest. To jest praca każdego dnia, która wymaga od nas dużego poświęcenia. Nawet jeśli mamy doświadczenie w biznesie, bo wyrośliśmy z korporacji albo z jakichś innych firm, dla których pracowaliśmy i myślimy, my to zrobimy inaczej i będzie świetnie. Pewnie tak, ale pamiętajmy, że z tym się wiążą też koszty, o których musimy myśleć każdego dnia. Nas to pewnie zaskakuje w początkowej fazie prowadzenia tego biznesu. Gonią nas terminy, musimy pamiętać o wszystkich zobowiązaniach, do których się zdeklarowaliśmy, często o umowach, jeśli mamy je podpisane, o spłacie leasingu, ratach, płaceniu na czas ludziom i dostawcom. Więc to są wszystkie rzeczy, które nas bardzo zaskakują w tej początkowej fazie biznesu. A co nas bardziej zaskakuje, jeżeli pracowaliśmy w jakiejś korporacji? Że nikt nas w tym nie wspiera. Musimy to zrobić sami. I sami każdego dnia mierzymy się z problemami. Musimy też pamiętać, że oczywiście są świetne miesiące, sezonowość pewnego rodzaju i tam zarabiamy więcej, ale przychodzą też takie miesiące krytyczne i wtedy wpadamy w panikę, kiedy brakuje nam na opłaty, co robić, albo schodzimy z ceny, albo robimy szaleńcze promocje, albo desperacko szukamy jakichś innych pomysłów, to często nam szkodzi w długiej perspektywie. Więc też przed takimi działaniami przestrzegam. Trzeba to bardzo dobrze przekalkulować, mieć też zasób finansowy na te gorsze miesiące. No i w biznesie beauty niestety to nie jest tak, że tylko wyciągamy z tego biznesu, ale też bardzo dużo trzeba inwestować, żeby nasz gabinet cały czas był nowoczesny, w wysokich standardach, odpowiadał na oczekiwania klientów, no i podążał za tym, jak rozwija się cały rynek beauty. Więc jest bardzo, bardzo dużo takich składowych, które decydują o tym, czy ten gabinet kosmetyczny odniesie sukces, a my razem z nim, czy to jednak nie będzie trafiona inwestycja.